Droga społeczności Wyższej Szkoły Gospodarki, moi drodzy przyjaciele, profesorowie, pracownicy oraz kochani studenci, w ten specjalny czas, wyjątkowy czas życzę Wam, aby okres świąt był dla Was radosny, tak abyście nabrali sił do pracy i studiów w przyszłym nowym roku.
Życzymy wszystkim rodzinnej atmosfery, wspaniałego humoru oraz spokoju i wiele optymizmu.
A w 2021 roku, żebyście mogli zrealizować te wszystkie plany wyjazdowe, które były na 2020 plus 2021.
Zbliżają się święta, a więc nie pozostaje nic innego, jak życzyć Państwu wszystkiego, wszystkiego najlepszego, życzyć Państwu zdrowia przede wszystkim, no i życzyć też jeszcze trzeba dobrych wynagrodzeń, dobrego gwiazdora.
Życzę wielu chwil z miodem wyjadanym prosto ze słoika.
Emocji i wzruszeń w nadchodzące święta. Wszystkiego dobrego.
Życzę Państwu zdrowia, wzajemnego wsparcia, doznawania i przejawiania życzliwości, wiele nadziei i jeszcze więcej optymizmu. Życzę Państwu w nadchodzącym roku równowagi wynikającej z rozwoju osobistego i dokonywania pożądanych zmian w wybranych przez siebie obszarach życia.
Podobno Dzieciątko Jezus w stajence nie miało ani Teamsa, ani poczty, ani Wi-Fi. Zdrowych i spokojnych świąt w gronie rodzinnym, w życiu realnym.
Wyłączcie laptopy i telefony.
Życzę Państwu radości, miłości w rodzinie. Życzę także pogłębienia relacji międzyludzkich, przyjacielskich i życzę przede wszystkim pogłębienia refleksji naukowej, refleksji filozoficznej, metafizycznej, religijnej.
Ja dodam może tyle, że wspierajmy się i szanujmy się. I do zobaczenia w pełnym zdrowiu w nowym roku.
Mnóstwa czasu wolnego na czytelnicze odkrycia i inspiracje. Zaczytanych świąt i kolejnych 365 dni w 2021 roku z książką.
Aby w blasku świec, od choinki, w Waszych oczach pojawiały się piękne emocje. Dobro, miłość, zrozumienie, szacunek, spełniania marzeń, tych małych i tych wielkich, pięknych podróży i spełniania siebie.
Aby niespodziewanie zawitał do Was wędrowiec z dalekiego świata.
A w nowym roku podróże małe i duże niech będą podróżami nie tylko palcem po mapie.
Zdrowia, spełnienia marzeń.
Życzymy wspólnej i silnej Europy.
Zespół Europe Direct Bydgoszcz życzy Państwu wesołych świąt.
Dużo uśmiechu, miłości, radości, szczęścia i wzajemnej życzliwości.
Życzymy Wam śniegu na święta.
Satysfakcji z podejmowanych wyzwań oraz tego, żebyśmy niedługo już spotkali się w murach naszej uczelni. Dużo, dużo optymizmu.
Odważnych decyzji.
Dużo kandydatów.
I jeszcze więcej wdzięcznych studentów.
Świętujcie i dajcie odpocząć sobie i nam.
Świąt nie będzie!
Czasu mile spędzonego, odpoczynku mądrego, certyfikatu i świadectwa pewnego.
Ciepła w gronie rodzinnym i dużo odprężenia i wytchnienia od codziennych trosk.
Przede wszystkim rodzinnych i bezpiecznych świąt.
Wszystkiego co najlepsze na ten okres, który jest tak wspaniały w naszym życiu, kiedy się spotykamy z rodziną, kiedy możemy się uśmiechać do siebie, kiedy możemy też myśleć o tym, że ta przyszłość będzie dobra.
Ekonomicznych decyzji i wyborów przy dokonywaniu zakupów oraz dobrej logistyki zaopatrzenia w prezenty. Bezpiecznych świąt.
Życzę, byście nie zapomnieli języka w gębie.
꼭 건강하고 행복하세요.
Życzę, żeby język się nie zaplątał po szampanie noworocznym.
Bez języka obcego czujemy się jak bez paszportu.
Szanowna drużyna Wyższej Szkoły Gospodarki, życzymy Państwu pobijania kolejnych życiowych rekordów, niewyczerpanych pokładów endorfiny oraz wielu sportowych emocji.
Życzymy świąt analogowych, niecyfrowych,
kwantowego karpia i działających lampek na choince
oraz w technologii tradycyjnej.
Niech magiczna moc wigilijnego wieczoru przyniesie nam wszystkim spokój i radość, a nadchodzące święta spędźmy pełni nadziei.
Właśnie przygotowuję kolejną analizę dla nas. Z tej analizy wynika, że najbardziej pozytywnym słowem w tym roku było słowo negatywny, ale no właśnie, czas leci, a ja muszę przygotować już kolejne analizy dla Świętego Mikołaja. Trzymajcie się ciepło.
Życzę wszystkim, żeby to był czas wesoły, spokojny, spędzony w licznym gronie znajomych i rodziny. A z okazji Nowego Roku życzę wszystkim, żebyśmy mieli mniej na głowie. Wesołego.
Wystrojona jak choinka, życzę Państwu pięknego Bożego Narodzenia. Potraktujcie proszę te święta jako taki swoisty projekt biznesowy, częściowo dofinansowany przez Mikołaja. I zainwestujcie tym razem przede wszystkim w siebie, w rodzinę, w przyjaciół, a zyskiem będzie piękny, świąteczny czas spędzony w gronie najbliższych.
Świąt wypełnionych wzajemną miłością, życzliwością i spokojem oraz nowego roku bogatego w spełnione marzenia z nadzieją i wiarą na lepsze jutro. I oczywiście dużo zdrowia, bo zdrowie jest najważniejsze.
Spokoju technologicznego, odpoczynku od sieci w czasie świąt, a przede wszystkim dużo zdrowia.
W ten gorący czas świąt, gorących serc życzę Wam wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia i pomyślności i żeby czas odwrócił się, żeby znowu wróciła normalność.
Spokojnych i pełnych uroku.
Rodzinnych.
I sytych świąt.
Dużo zdrowia, super kondycji,
harmonii
i spokoju.
Wyłączcie swoje social media.
Spędźcie ten czas wśród najbliższych. A ja życzę sobie i Wam
udanych prezentów!
Wesołych
Świąt!